Z pracy Natalia Podlecka, która będzie mówić na temat amerykańskiego indywidualizmu według Emersona i Thoreau.
Dzień dobry. Tak, ja dzisiaj Państwa zabiorę trochę teraz od tej strony praktycznej języka, w stronę może bardziej filozoficzną i socjologiczną, które są bliższe moim zainteresowaniom, które przede wszystkim kręcą się wokół Stanów Zjednoczonych, ich kultury jak i historii, w związku z czym chciałabym Państwa zabrać dzisiaj na podróż też filozoficzno-literacką tak naprawdę, bo ruch, o którym będę mówić, był ruchem również literackim. Jest to transcendentalizm i może zacznę właśnie już udostępniać prezentację. I właśnie jakby meritum tego transcendentalizmu, który jest dość ciężkim ruchem do opisania w związku z tym, że jest on nieujednolicony, ale myślę, że to też jest ta cecha jego wskazuje na jego indywidualizm właśnie. Więc jego głównymi założeniami jest równość, niezależność, samodzielność. To są oczywiście bardzo ogólnikowe określenia, które będę w dalszej części rozwijać. Był to ruch, który rozwinął się w 30. latach XIX wieku i tak jak mówiłam, nie było to jednolite stowarzyszenie, jednak wielu myślicieli, pisarzy, dziennikarzy zaliczało się do tego ruchu, w związku z tym, że właśnie te główne założenia, które tutaj wcześniej wymieniałam, czyli równość, niezależność i samodzielność, czyli ta autonomia, autonomiczność jednostki, to były założenia, którym oni wszyscy hołdowali, tak? Ponadto łączy ten ruch racjonalizm, czyli to, co rozumiem jako duszę, rozum, wolę i uczucie, z empiryzmem, czyli ciało, zmysły, tak? Czyli był to ruch wywodzący się z romantycyzmu, w związku z czym naturalnie skupiał się na odczuciach jednostki, ale również jej rozumienia świata w związku z tymi odczuciami. I tak jak mówiłam, jako ruch nie był on ujednolicony i każdy z jego przedstawicieli interpretował te założenia inaczej i w inny sposób realizował je w swoim życiu, co również wskazuje na tą indywidualność każdego z nich i podążanie za, że tak powiem, własnym sercem. Tak? Więc przyjrzyjmy się kilku z nim.
Z nich pokazać tutaj właśnie tą różnorodność. Więc mamy na przykład pana George'a Ripleya, który był reformatorem społecznym, pastorem unitarian, dziennikarzem, ale przede wszystkim też współtwórcą eksperymentu społecznego Brook Farm, który polegał na stworzeniu takiej utopijnej społeczności, która pracą własnych rąk miała zaspokajać swoje podstawowe potrzeby, ale poza pracą na roli również mieli się rozwijać intelektualnie, dlatego mieli pisać poezję, uczyć się wspólnie, w związku z czym tworzyć taką społeczność, tak jak powiedziałam, utopijną i niestety tak jak to w rzeczywistości do tej pory się przekonywaliśmy i w tym przypadku utopia nie została zrealizowana, ponieważ po kilku latach w związku z problemami finansowymi Brook Farm, projekt cały ten Brook Farm został zamknięty. Natomiast tutaj zdecydowanie te takie były w przypadku Ripleya ciągoty bardziej do społecznych i takich socjalistycznych nawet idei, tak? Następnym przedstawicielką jest Margaret Fuller, która jest dość ciekawą postacią w historii amerykańskiej. Była pierwszą amerykańską dziennikarką, pierwszą amerykańską korespondentką wojenną. Nazywana jest również pierwszą feministką, przepraszam, nie komunistką, pierwszą feministką, natomiast jej walka o prawa kobiet głównie dotyczyły edukacji, czyli domagała się edukacji, dostępu do powszechnego do edukacji dla kobiet równego jak mężczyznom, tak? Była również krytyczką literacką i redaktorką. Tu pojawia się też kolejny aspekt, taki motyw troszeczkę polski, ciekawostka, że była przyjaciółką Adama Mickiewicza, z którym prowadziła korespondencję. Nawet istnieje taka legenda, że ponoć jak go pierwszy raz zobaczyła, to zemdlała, co wydaje mi się dość ciekawe. Nie wiem, czy jest prawdziwe, ale na pewno pasuje do polskiego etosu. My jednak się skupimy na tym amerykańskim. Więc ona była, Margaret Fuller na pewno była bardziej społeczną aktywistką i była aktywna przez całe swoje życie, zarówno w edukacji, jak i w działaniach prospołecznych. Kolejną postacią jest właśnie postać, o której będę dzisiaj mówić troszeczkę dokładniej, to jest Ralph Waldo Emerson, którego też można określić wieloma określeniami, tak? Był filozofem według właśnie Mickiewicza, był nazwany amerykańskim Sokratesem wręcz, ponieważ jego idee poruszały praktycznie każdy aspekt życia w Stanach ówczesnych. Był poetą, eseistą, wybitnym oratorem, a także wykładowcą akademickim. I był właśnie jednym z głównych przedstawicieli tego nurtu, nadał mu ten główny tok myślenia, który skupiał się na wartości jednostki i wartości jej oceny w kontekście społecznym, tak? Następną postacią, i tutaj o nim za chwilę jeszcze dalej porozmawiamy w kontekście jego eseju Self-Reliance, tak? I kolejną postacią, która znowu w trochę inny sposób realizowała swoje powołanie jako transcendentalista, że tak powiem, to był Henry David Thoreau, który był też poniekąd uczniem Emersona i mimo, że tutaj zapisane są tylko trzy określenia jego, czyli pisarz, poeta, filozof, tutaj trzeba przyznać, że w przeciwieństwie do Emersona, który dużo teoretyzował na temat samodzielności, Thoreau faktycznie wcielił to w życie, gdyż na 2 lata przynajmniej zamieszkał w zbudowanym przez siebie domu i starał się być jak najbardziej właśnie niezależny i samodzielny, na ile mu pozwalały możliwości i otoczenie też poniekąd, tak? Ale do tego też za chwilę przejdziemy w szczegółach. Zacznijmy od Ralpha Waldo Emersona i jego eseju, sławnego eseju Self-Reliance, który na polski można przetłumaczyć jako samodzielność, natomiast troszeczkę nie oddaje to tego słowa angielskiego self-reliance, które bardziej chodzi o poleganiu na sobie samym, tak? Teoretycznie samodzielność też nam o tym mówi, natomiast to self-reliance ma troszeczkę głębsze i szersze znaczenie. Więc sam Emerson nazywany jest często nauczycielem narodów, w związku z tym, że tak jak mówiłam, wypowiadał się na bardzo wiele tematów i aspektów życia, takie jak religia, filozofia, socjologia, polityka, więc żaden temat nie był mu obcy i w każdym był chętny do podzielenia się swoją opinią. Sam tytuł tego eseju Self-Reliance wskazuje na to, że główna myśl eseju to jest indywidualizm, czyli właśnie ta samodzielność, tak, i siła jednostki, który jest częścią etosu amerykańskiego, czyli takiej wizji, jak prawdziwy Amerykanin powinien wyglądać, tak, czyli prawdziwy Amerykanin w stanie odnieść sukces dzięki swoim umiejętnościom i swojej ciężkiej pracy, co jest oczywiście możliwe dzięki temu ideałowi Stanów jako kraju, w którym wszystko jest możliwe. I cały czas powtarzam słowo ideał, ponieważ jak wiemy, rzeczywistość nie jest tak różowa i okoliczności, w jakich się rodzimy, też mają znaczenie w przypadku odnoszenia późniejszego sukcesu w życiu, tak? Natomiast etos amerykański właśnie wygląda między innymi tak, że ten ideał musi być, Amerykanina musi być samodzielny i samowystarczalny poniekąd, na ile jest to w stanie, jest to możliwe oczywiście w funkcjonującym społeczeństwie.
Kolejna taka cecha tego, czy też myślę tego eseju jest common sense, który możemy na polski przetłumaczyć jako zdrowy rozsądek i znowu tłumaczenie polskie nie do końca oddaje myśl tego sformułowania angielskiego. Common jako powszechny, sense, czyli taki zmysł, można powiedzieć, tak, czyli coś, co taki kompas moralny, który mamy w sobie od urodzenia, tak, i który oczywiście rozwijamy w momencie, kiedy się dorastamy i funkcjonujemy w społeczeństwie, w ramach swojej edukacji również, tak, ale jest to coś, co jest prawdziwe dla każdego z nas, tak. I Emerson w swoim eseju stwierdził, że każdy człowiek jest zdolny do podejmowania decyzji zgodnie z własnym sumieniem i doświadczeniami. Posuwa się nawet tak daleko, by nazwać geniuszem osobę, która wierzy we własny osąd, ale również w to, że co sama uważa za prawdziwe, jest prawdziwe dla wszystkich innych. Tak? Czyli dla Emersona właśnie to jest geniusz, nie osoba, która posiadła niesamowitą wiedzę intelektualną i posiada niesamowity zasób informacji, ale osoba, która potrafi zaufać swoim instynktom i stwierdzić, że one są prawdziwe, a również zrozumieć to, że takie instynkty są prawdziwe dla wszystkich, tak? Więc tutaj to jest uniwersalność tego instynktu ludzkiego, tak? I ponadto ten instynkt w oczach Emersona i Thoreau zresztą też stał w hierarchii wyżej niż prawa ustanowione przez ludzi, które uważali obydwaj za często błędne i niepozbawione niedoskonałości. Ponadto ta wyższość instynktu prowadzi też ze sobą wyższość jednostki nad zorganizowanym społeczeństwem, co oznacza, że znowuż tutaj ocena jednostki i decyzje jednostki powinny być respektowane wyżej niż postanowienia rządu, który się zmienia, który bywa niestety obiektem nacisków różnych i różnych wpływów, które niekoniecznie są korzystne dla każdego, tak? W związku z czym krytykuję również konformizm, który jest przeciwieństwem samodzielności, tego indywidualizmu właśnie, tak? Ponieważ konformizm będzie powielaniem tych schematów, które są narzucone przez nas, na nas przez innych i tego zdecydowanie kazał się wystrzegać i do tego zachęcał. I jeszcze jedna ważna rzecz związana z tym esejem i z przesłaniem, które Ralph Waldo Emerson miał dla swoich czytelników, to znaczenie krytycznego myślenia w życiu człowieka. Czyli tutaj On odrzuca wiele nauk przeszłych, natomiast żeby je odrzucić, musiał je najpierw poznać, więc tutaj zdecydowanie on naciska na edukację i na poznanie świata, natomiast przy poznawaniu świata przestrzega przed naśladowaniem czyichś idei i myśli, czyli tutaj cały czas naciska na to, żebyśmy weryfikowali wszelkie informacje, które poznajemy i zawsze je przeciwstawiali swoim własnym odczuciom i swoim własnym wierzeniom również, tak? Więc tutaj to jest wartość, która jest moim zdaniem ponadczasowa i w dzisiejszych czasach również bardzo pożądana. No i następnym bardzo ważnym przedstawicielem transcendentalizmu jest Henry David Thoreau, który był bardziej doceniony po śmierci niestety niż za życia, ponieważ za życia był raczej uważany za dziwaka. Natomiast, tak jak mówiłam, podążył za tą ideologią ogłoszoną przez Emersona i tym przykładem jest właśnie jego historia opisana w książce Walden, w której opisuje 2 lata swojego życia, które spędził w konkordzkich lasach w Massachusetts, w zbudowanej przez siebie chacie, w bardzo spartańskich warunkach, natomiast te spartańskie warunki były też oznaką tego, że starał się ograniczyć w życiu majątek i wszelkie rzeczy materialne do niezbędnego minimum, gdyż uważał, że rozwój intelektualny jest ważniejszy, a potrzeby życiowe i fizyczne powinny być zaspokojone tylko w tym zakresie niezbędnym do funkcjonowania, a reszta energii powinna być skupiona na właśnie rozwoju duchowym czy też umysłowym. Bo tutaj musimy pamiętać zawsze, że transcendentalizm, mimo że negował religię zorganizowaną, poniekąd był też takim ruchem filozoficzno-religijnym, tak? Bo dla wielu z nich to była właśnie religia, życie w to, co wierzyli. I jakby nie definiowali Boga jako taką jednostkę, jak to robią konkretne religie, które znamy, natomiast rozumieli, bo mówili często o energii, która jest w naturze i która ustanawia pewne zasady właśnie niezmywalne, które są nadrzędne nad wszelkimi regułami ustanowionymi przez ludzi. Więc w przypadku Waldena tutaj Thoreau pokazał indywidualizm jako właśnie tą samowystarczalność i niezależność ekonomiczną i intelektualną, bo tak jak Emerson odrzucał w swoich tekstach wiele nauk, na przykład literatury klasycznej, natomiast żeby je odrzucić, musiał je najpierw poznać, w związku z czym ten rozwój jak najbardziej intelektualny i naukowy musiał nastąpić w jego życiu, żeby mógł racjonalnie podważyć, czy też wesprzeć jakieś idee, tak? Zdaniem Thoreau nikt nie powinien decydować za niego i tutaj jak najbardziej miał na myśli też amerykański rząd i tutaj bardzo się sprzeciwiał wszelkim przepisom, które nie pozwalały mu na funkcjonowanie w przewidziany przez niego sposób. I takim dobrym przykładem jest sytuacja, która nastąpiła właśnie, która nastąpiła w jego życiu i którą opisał w Obywatelskim Nieposłuszeństwie, ale również w książce Walden, kiedy to został aresztowany w lipcu 1846 roku za niezapłacenie podatku. Ten podatek nazywał się poll tax, po angielsku podatek od głowy, w języku polskim. Jego niezgoda za zapłacenie była związana nie z brakiem pieniędzy, ale z sprzeciwem wobec polityki rządu amerykańskiego, który w danym czasie, jeszcze przypominam, to było przed wojną secesyjną, wspierał niewolnictwo i zdaniem Thoreau, ponieważ samo niewolnictwo było niemoralne, w związku z tym działania rządu wspierające takie działania nie powinny być wspierane przez obywateli. I żeby jeszcze bardziej pobudzić swoich obywateli, współobywateli swoich do działania, napisał esej właśnie o obywatelskim nieposłuszeństwie, czyli po angielsku Civil Disobedience, w którym właśnie skrytykował ówczesną politykę rządu i funkcjonowania jego instytucji. Stwierdził nawet, że <clears throat> przepraszam, że sam na co dzień nie polega na pomocy rządu, więc uważa, że rząd nie ma prawa wymagać od niego pomocy w przypadku, czyli na przykład w postaci płacenia podatku, tak? W związku z czym nie podjął taką decyzję, że nie zapłacił, został aresztowany, chociaż jego aresztowanie skończyło się krótko, w związku z tym, że prawdopodobnie jego ciotka zapłaciła ten zaległy podatek i został wypuszczony. Jednak ten esej był rezultatem tego uwięzienia i jakby punktem zapalnym, w którym stwierdził, że czas jest działać i czas przemówić do społeczeństwa, żeby pobudzić je do wspólnego działania. I jednocześnie właśnie skrytykował trochę społeczeństwo amerykańskie, nazywając je ospałym właśnie w tych działaniach wspólnych ku wspólnemu dobru. Podobnie do Emersona mówił, że twierdził, że upodobniając się do mas, jednostka traci swoją wolność i zgadzając się na zasady odgórne, narzucone na nas odgórnie przez jakieś instytucje, Decyduje się na oddanie swoich swobód i swojej niezależności, co w rezultacie jest śmiercią dla indywidualizmu, który był tak ważny dla niego i dla transcendentalistów. Tak? Dlatego zachęcał ich do pokojowej rewolucji, co może trochę brzmieć jak oksymoron, aczkolwiek właśnie taki sposób, jaki sam pokazał, czyli gdyby wszyscy nie zgodzili się zapłacić tego podatku, wtedy rząd nie byłby w stanie wykonać kary więzienia na każdym obywatelu, tak? Natomiast jak wiemy, w praktyce jest to bardzo idealistyczna i utopijna wizja rewolucji, tak? I tak jak już mówiłam wcześniej, wskazywał na wyższość praw natury nad prawami stworzonymi przez ludzi, pokazując, że człowiek jako jednostka ma więcej w sobie moralności niż tak naprawdę instytucje, które nami zarządzają. I podsumowując, czym jest amerykański indywidualizm według Emersona i Thoreau? Więc przede wszystkim jest to samowystarczalność rozumiana jako poleganie na sobie samym, na własnym osądzie. Niezależność, czyli pomimo funkcjonowania w społeczeństwie, w którym musimy funkcjonować według transcendentalistów, powinniśmy zawsze zachować swoją autonomię. Co jest ważne, jeszcze krytyczne myślenie, czyli to też nawiązuje do tych poprzednich dwóch wartości, tak? I cały czas do tego indywidualizmu, czyli wiara we własne przemyślenia, wiara we własne doświadczenia i w swoje możliwości poznawcze też. I ostatnie, postępowanie zgodnie z własnym sumieniem, czyli też podsumowuję poprzednie punkty, tak? Powinniśmy być wierni swoim przekonaniom i wierzyć, że to, co mamy głęboko w sercu, to jest to prawdziwe. Oczywiście to całe założenie jest bardzo idealistyczne, ponieważ zakłada, że wszyscy mamy do czynienia z taką samą edukacją i z takimi samymi warunkami społecznymi. Natomiast myślę, że jest to zdecydowanie myślenie, które warto przeanalizować i warto też przynajmniej w pewnym stopniu wprowadzić w swoje życie, swoje postępowanie. Dziękuję Państwu za uwagę.